Ohayo Momośki, z tej strony Momo i witam was we wrześniowym odcinku Brzoskwinki. Nie nagrywałam równo miesiąc, ale szybko się wytłumaczę. No tak wyszło. <laughs> A tak w sumie to po prostu miałam duży zapierdziel pod koniec um, sierpnia i też czekałam na paczkę, która miała mi przyjść pod koniec sierpnia. Oczywiście to się nie wydarzyło, bo nie pojawił się żaden filmik. Um, czekałam na soczewki i dalej na nie czekam, więc jak przyjdą, to wtedy się pojawi ten filmik, który miał się pojawić wcześniej. W każdym razie mamy... Teraz jest piętnasty, nagrywam to piętnastego, więc mamy piętnasty, jutro będzie szesnasty, czyli równo miesiąc, ale trudno, przechodzimy do brzoskwinki, bo po to tutaj jesteśmy, moi drodzy, więc let's go! Przejdźmy do anime miesiąca. Anime miesiąca to Kakegurui Twin. Kakegurui Twin wyszło czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli w sumie dość niedawno. Dla fanów Kakegurui oczywiście się spodoba, jestem po prostu tego pewna. Historia głównie skupia się tutaj na Mary, na jej przeszłości w tej szkole. No i to po prostu tyle, tak bym to opisała. Jak oglądaliście Kakegurui, to wiecie, o co chodzi w Kakegurui. Hazard, gry, kobiety. <laughs> I tutaj akurat chodzi głównie o jedną z nich, czyli o Mary. No, ogólnie obejrzałam, polecam, całkiem fajne. Ja lubię osobiście Kakegurui, więc, yy, więc mi się spodobało. I tak, obejrzyjcie, jeżeli jeszcze nie oglądaliście. Czas na pytania, pytanka. Mm, mm, mm. Mam dzisiaj dość ciekawe pytanka. Może zacznę od takiego, które się dość często powtarza, takie naprawdę, że dość często. Pytacie się mnie, e, czy będę na jakichś konwentach, targach w tym roku, za rok. Moi drodzy, jeżeli będę na jakichś konwentach czy targach, to na pewno wam dam wam o tym znać. Jak na razie nie jestem pewna, czy będę na jakichkolwiek. Pewnie tak, ale jeszcze nie wiem, w jakim terminie. Po prostu się dowiecie, jak będziecie obserwować moje media. Tak już tutaj reklama Instagrama, zapraszam na Instagrama. Jak na razie nic się tam nie dzieje, bo, <laughs> bo nie mam czasu, ale, ale czasami coś wstawiam, więc polecam, polecam. I kolejne pytanie, trochę mnie stresuje, ale jakiej jestem orientacji? Moi drodzy, jestem ciekawa, czy się domyślacie. Ja jeszcze nie chcę się tutaj konkretnie coming outować, ale no powiem wam, że na pewno nie hetero. I tyle. Okej, moi drodzy, czas na ulubieńca miesiąca. Ulubieńcem miesiąca z racji tego, że jest już dość chłodno i dosłownie pod koniec... Czy ja widzę słońce?
Przepraszam, ale o matko, padało przed chwilą i wyszło słońce, jestem w szoku. Okej, w każdym razie. Ostatnio pod koniec, yy, pod koniec sierpnia, na początku września, zrobiło się zimno w przeciągu pięciu dni. I od tamtej pory moim przyjacielem jest sweter. Bo to jest najlepszy sweter, jaki mam w swojej szafie. Zaraz wam powiem, skąd on jest. On jest ze Stradivariusa i jest po prostu świetny. To jest najlepszy sweter, jaki mam. Najlepszy sweter, jaki mam. Po prostu tak go kocham. On jest taki ciepły. On jest taki ciepły. Po prostu nic, nic więcej nie potrzebuję oprócz tego swetra. Mhm. To ja kocham. Jeżeli znajdziecie na lumpie po pro, albo po prostu w Stradivariusie jakiś sweter, może na Vinted, gdziekolwiek, ze Stradivariusa, taki, taki materiał. Nie wiem, co to jest dokładnie, a zaraz sprawdzę w sumie. Let's check this shit. No jednak nie, bo obcięłam metkę. Ale to jest coś bardzo miękkiego i może, może to jest jakiś rodzaj konkretny wełny. Nie znam się dokładnie na materiałach, ale jest świetny, kocham go, jest giga ciepły i oh, I'm, I'm in love, I'm in love. Czas na kanji miesiąca. W tym odcinku dam wam takie podstawowe kanji. Myślę, że każdy powinien znać to kanji. Jest to watashi, czyli po prostu ja. I tyle. Po prostu watashi. Tak. I tyle mam do powiedzenia. <laughs> Przejdźmy dalej. Czas na cytat z anime. To, że nic nie mówię, nie znaczy, że nie mam nic do powiedzenia. Ryuk, Death Note. Tak, myślę, że gość tutaj ewidentnie rozwalił system ten, tym cytatem. Dużo osób lubi ten cytat, też lubię ten cytat. Jest po prostu bardzo dobry, bardzo wymowny, taki pokazujący, że się kogoś na przykład nie lubi. Ja to tak odbieram. To jest coś w tym stylu, czemu się nie odzywasz? Bitch, bo cię nie lubię. Like this. Albo, albo to daje też taki vibe, no powiedz coś o sobie. Nie. <laughs> Po prostu. Nie wiem, to kocham ten cytat. W ogóle Ryuk. Ryuk jest super. Uwielbiam Ryuka. Tak. Kropka. I ostatni punkt, moi drodzy, czyli brzoskwinkowe wyzwanie Momo. I w tym zacnym odcinku proszę was, żebyście zrobili cosplay, który wam się kojarzy z jesienią, że jakiś cosplay z anime, które oglądaliście w jesień i ma taki vibe jesienny, albo coś w tym stylu. Coś wymyślicie. <laughs> No. I to by było chyba na tyle. Jeszcze raz wbijajcie na Instagrama i na TikToka. Yy, I to tyle, co chciałam wam w sumie tutaj powiedzieć. Widzimy się w następnym filmiku. Mam nadzieję, że szybko, a nie, nie za miesiąc w kolejnej brzoskwince, także tak. Więc dzia matane!